Yo, siemaneczko, z tej strony Tymon Games i dzisiaj kupujemy pakiet z trzy, trzy dychy, sto kemów, dziewięćset hajsu i pierwszy megabox. Penny, Poco, Mortis, Bo, Bibi. Drugi megabox. Sześć rzeczy!
Nie gadaj.
Penny, Tick, Nita, Star Power. Dobra, ale... I ostatni megabox i się tema. Sześć rzeczy!
Co?
A, kaczet do, do tego.
Taki.
I trzy kemy. No, i widzicie sto trzydzieści. No i... Jej. Jej. No to, to by, by, by. Dobra, nie chcę tego kończyć. To by było na tyle z tego odcinka. No to drugiego już czekaj. To siemaneczko.